Mam problem z Uzi? To pisz na Facebooka w razie. Pojebało cię, kurwa? Ale to jest idiota jebany ten gościu. Nie jest kurwa debilem jebanym, czekaj, patrz go. Ja na T S A idę, nie? No nie obchodzi mnie to. Ten chłop jest kurwa debilem jebanym. Ja pierdolę, nie mi się kurwa tak chciało grać, człowieku. I to jest kurwa stream sniper pierdolony. Ja kurwa tego debila zwyzywać tego live'a idę. Nie no chuj mu w dupę, czekaj, na T S A idę. Kurwa przyszedł specjalnie mi... Ja pierdolę. Chłop kurwa stoi bez seta?
Connected.
Ja jebie, nie wytrzymam. Nie, dostałem... Nie, dobra.
Channel switch assigned.
Wyłączam, wyłączam muzykę, bo to nie jest śmieszne, nie? Wyłączam muzykę i lecimy tutaj z tym gościem, nie? Lecimy z tym gościem, mnie to nie obchodzi. Jest kurwa, nie, mamie mówię, mów, że dostałem słyszego bana, mam to w piździe. T S trzy, tutaj proszę bardzo, mam T S trzy odpalony. Czekamy aż ktoś mi mówi, proszę bardzo, będziemy to wyjaśniać, nie obchodzi mnie to. Nie, człowieku, wy... nie, patrzcie, teraz się będzie działo, nie? Chłop już nie ma człowieku życia tutaj. Nie, kurwa, wypierdolę mu zaraz człowieku bułę. Nie, niech nie tylko ino mówię, nie? Niech nie człowieku ino mówię. Czekam aż mi mówię, nie? Nie obchodzi mnie to, czekam aż mi mówię. Muzykę pogrzebową? Spoko, w sobie mogę włączyć, no. Chociaż nie, bo jeszcze mnie netem wywali od tego, nie? Już nic z tym przeglądarką nie ruszam, nie? Pokaż T S A, jest tutaj TeamSpeak, proszę bardzo, jest tutaj TeamSpeak w prawym dolnym rogu, pod kamerką. Teraz jego obowiązkiem jest mnie mównąć, nie obchodzi mnie to. On ma mnie człowieku mównąć.
You were moved.
Siemka.
Revoked.
Proszę bardzo.
Szybko wróciłeś.
Proszę bardzo. Yy, wytłumacz mi, dlaczego sprawdzasz gościa, który stoi bez seta. Po drugie, w jaki sposób z nim współpracowałem.
Bo dostałem zgłoszenie, że ten gracz, że takowy gracz posiada cheaty i wam pokazuje kordy skrzynek.
Jak... Z... Pokaż to zgłoszenie, po pierwsze. Pokaż jego zgłoszenie. To zgłoszenie. Po drugie, gdzie z nim współpracowałem?
Nie muszę ci pokazywać.
Gdzie stał i się patrzył w, w kurwa tą armatę pierdoloną. Gdzie z nim współpracowałem? Po, powiedz mi.
To sobie tutaj o zamurowany. I sobie mógł na Huzuni na przykład patrzeć na X-ray, czy ktoś do was nie wchodzi.
Ale ty jesteś kurwa debilem jebanym. Ty nie widzisz, że ja tam budowałem armatę?
Dobra.
Nie, jak mnie zbudujesz, teraz na skargę idę. Od razu w tym momencie mówię, że na skargę idziesz, lecisz stąd.
Idź.
Chłop stoi, patrzy się na armatę, patrzył się słodziak na armatę.
You were banned from the server.
Ty kurwo jebana, niech ci kurwa zdechnie człowiek ktoś. Niech ci ktoś zdechnie. Pfu! Pluję ci do mordy, frajerze. I patrz, dostałeś mi bana, perma mi dał. Na trzydzieści dni mi dał bana. Skurwysyn jebany. Pfu! Widzowie, J... J Matus, J Mat V S, widzowie wszyscy. Wszyscy na czacie J, J Mat V S. Pierdolony kurwa moderatorek, myślisz, że coś mi zrobi. Pfu! Pluję mu do mordy, człowieku. pięć złotych, to ja to człowieku wydam, taką mu rzucę. W mordę mu to napluję te pięć złotych, człowieku. Napluję mu to do mordy, frajerowi jeba... Nie, kurwa frajer jebany. Nagrywam o tym kurwa odcinek jebanym kurwa frajerze.